Państwu, kiedy będziecie latali jako pasażerowie, takiej punktualności linii lotniczych.
Golf Echo Mike Skołek do 3-2 sprawnie. Sprawnie do 3-2.
Embraer 145,
A po przejściu Embraera możesz na pas.
ksywka Ołówek.
Po przejściu Embraera na pas.
A, więc miałem złe informacje. To jest Embraer 170. Co widać po silnikach, które są podwieszone pod skrzydłami. W konfiguracji do lądowania wypuszczone podwozie, wypuszczone klapy.
Ja teraz w lewej w tej chwili do 5 węzłów.
Proszę, tak nam się prezentuje samolot w barwach naszego narodowego przewoźnika. I dzięki lotowi, a także Urzędowi Lotnictwa Cywilnego możemy ten samolot obserwować. Myślę, że pilotom należą się brawa.
Dziękujemy, Andrzej, za piękny przelot. Pozdrawiam Cztery lot i łączność przy zbliżaniu 1 za 8 kropka 8.
My im na pewno przekażemy Państwa reakcję. Bardzo dziękujemy, że nas
Na razie, cześć.
Również dziękujemy i pozdrawiamy.
odwiedzili nawet na tak krótką chwilę.
Udanego dnia życzymy. Zbliżanie, dziękuję czołem. Lot 810.
Hej, hej, cześć.
Czołem lot 3810 chciałoby się odpowiedzieć w drugą stronę.
Golf Echo Mike, możesz startować.
Samolot teraz zawraca na linii Wisły w lewo i kieruje się na punkt Linin.
I po starcie w lewo na Konstancin, po wyjściu z rejonu łączność z Warszawa Info 119,45.
Tam jest umieszczona radiolatarnia i punkt, w którym piloci już będą podchodzili później do lądowania na pasie 3-3 na lotnisku.